Cześć, ja jestem Diax, a dziś gram w Teardown. I dzisiaj będziemy walczyć z helikopterami, tak. I to wszystko jest uszyko- uszykowane. E, jeśli ktoś się pyta, e, co się tam stało, to e, wypadek w pracy, nic, nic ważnego. No. I będziemy robić testy. Na początku kręcący się helikopter, chociaż chyba go na koniec powinno. Czy nie wiem, może... Nie wiem. Na początku tak. Ym, postawimy taki dziwny helikopter. Ulu, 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 ulu. Helikopter. I to jest to. I on sam z siebie się już przekrzywia. Dobra. Dobra. Y, Chodź, ja tu chcę walczyć. Bo... A czemu to się nakręci? Halo. Dobra, tam to się jeszcze kręci. Ech. Dobra, wol... On to pokonał. O, i patrzę, wol... Walcz tym, walcz. Walcz tym. O, o. O, coś nie chce. Walcz. Co to? Dobra, zmiana. Mm, przegrał. O, za tamtego. E. I mocno to. Mocno to. Dobra. To jest tak. Bo mamy teraz pistolet, co y, strzela tym helikopterami. W, jakby, zobaczmy, jak on poleci do góry. Ale oczywiście musimy do niego przypiąć jakiegoś gościa. Dobra, przypnę mu go kabelkiem. Dobra, trzyma się. I teraz...
Dobra, on żyje. Hmm, mała turbulencja. Dobra, spada, ale żyje. Spada, ale żyje. Jak szybko, jak szybko. O. O. O! O. O, chyba się rozpadł. Dobra, kolejny. Kolejny. O, o nie. Dobra, to jest tak. On będzie walczyć z tym. Będzie przypięty i odleci. Ale spokojnie. On jest ten najsilniejszym człowiekiem na świecie. I on sobie na pewno z tym poradzi, co nie? Mm. On jest profesjonalistą. <laughs> Sześć. Dobra. To się... O. Okej. Leci. Sorry, że tak kamera wraca też. O nie, porwało naszego przyjaciela. O nie, i teraz się rozwali. O nie, w nas leci! O nie! I to jeszcze leci? Mm. Chyba mam złą wiadomość. O, rączka mu się urwała. Yy. Nie, przeżył to. Przeżyłeś to! O, to ja wam pokażę, jak to powinno wyglądać. Uwaga, próba numer dwa. Uuu, mm, odlecieli. Czekajcie, słyszeliście ten mój dźwięk? To był takie... Yy, Okej. Dobra, teraz będzie kręconko, tylko ja wiecie co, trochę siebie przesunę. Okej. Jest wszystko dobrze. I to będzie się kręcić. Spokojnie, on ma mega dobre te szelki i nic mu się nie stanie.
U, szybko. Do tyłu. Żeby nie było lagów. Szybko. Oj, oj, chyba dostaję takiego mega plaskacza od tego czegoś tam. Albo dostaję, o, zobaczymy. <laughs> I szelki nie działają. A! O nie. Kurwa. On jest zamrożony. E. O. Zobaczcie. Ja to wam pokażę, jak to powinno wyglądać. O. Helikopter, helikopter. O co to robię tak? Taka. Siu. Helikopter, helikopter. Diaksokopter, diaksokopter. O nie, to uderza. Zobaczmy, co się stanie. Helikopter, helikopter. O, a w ogóle bo ja tam w kosmos wysłałem jednego, ten spadł. A, spadł. No i teraz będziemy się z nim siłować. Tak. Musimy go przeciągnąć. No, siłujemy się. O. <gasps> Jest! Nie! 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 Ale silniki nam urwał. Jest źle, ale nie jest tragicznie. Dobra, jest tragicznie. To zobaczmy, czy on podniesie. Dobra, runda druga. E. Ej, no nie! Ej, no nie! Nie, no bez problemu, przegraliśmy.
O, chyba się urwał. Chyba nasz te autko się urwało. Oj! <laughs> Oj! Ale się odpięły kable, dlatego jest połowić nieźle. I w ogóle to jeszcze wam coś pokażę, bo jest takie fajne coś, że ja mam to, jakieś naprawy. Patrzcie, mam helikopter! Patrzcie, mogę puszczać pociski, tylko to mogę lagi. Ale trudno, dwa wirusa tylko. Ojej! Ojej! I teraz w to. Chyba to się zniszczyło. O, o, szybko. Odleciał. Kurwa. E, co się stało po bombie, którą... No w sumie w to wysłałam. Ale patrzcie, jak to się w ogóle zarysowało. A, i pozdrawiam mojego widza Kacpra. Tak, Kacpra! Bo Kacper jest fajny! Oh yeah! Ym, czekajcie. A właśnie, co się stanie, jak zrobię helikopter kontra helikopter? Kto to wygra? O, wiem, bo jestem oczywiście genialnym człowiekiem, wymyśliłem coś fajnego. Okej, nie zdążyłam. Dobra, kto to wygra? Yy... Nie wiem kto. Ale... Dobra, ten wygrał. No. Dobra, kolejna runda. Gdzie ten wygrał, to... Yy, military. I tu mamy helikopter. I to jest kontra dziwny kopter. Dziwny kopter, dziwny kopter. A właśnie, bo ja muszę zrobić to, co będzie chyba w tytule i w miniaturce. Czyli taka P V P z dziwnym helikopterem. Tak, to nie będzie napisane P V P z helikopterem, ale pewnie coś, pewnie coś wymyśli. Pewnie coś wymyśli Diax z przyszłości. <laughs> I tak. O nie, muszę się spieszyć. No, no. I no nie wiem, gdzie to. Tak. Dobra. Helikopter i to. Uwaga, trzy, cztery, start. Ciu! Ciu, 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 walka, P V P, coś tam na coś tam. O, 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 o. Pokonany. O, żeby nie mógł latać. No. O, szybko, szybko, no, a w sumie to jest fajniejsze.
No i no tyle. Ja pokonane, pokonane. Jeszcze zrobimy jednego. Tak, bo mi się nudzi. A, i wiem, z kim zawalczę. Tylko nie wiem, czemu się tak przekrzywia. Dobra, i teraz... Ym, a, ja mam też takie coś, że mogę tym rozbić. Pod X-em! Tylko mam lagi! Nie wiem czemu. Zawsze jak nagrywam, to są większe lagi. Patrzcie, mamy słodkiego robota. To znowu się zepsuje? Oczywiście! Bo nogi nie działają, jest beznadziejne. Dobra, robociku, walcz! Za swój honor. Kolejny cios. Yy, chyba helikopter go pokonuje. O nie, robisz strzał dystansowy, zrób unik. Albo zginiesz. Szybko, on też ma atak, przyspieszeniowo, coś tam. O. Ale dobra, to nie ma sensu. <laughs> Odleciał sobie. Patrzcie, musimy robić uniki. O. O, wow. Dobra, i siu. A, to mogę latać. To siu do mnie. Złapiecie, złapiecie! Nie złapałem. O nie, nie, nie! O nie, zabił ich. Uż to. Uuu. Jeszcze raz. O nie, urwało ci nóżkę. Jak mi przykro. <laughs> Czemu ja się tak dziwnie śmiela? Śmiela. Ej, czu. No nie, nie wyciszyłem. Nie, szybko, szybko, operacja wyciszenia telefonu. Ura. Tak, teraz wszyscy są ze mnie dumni. Jej. Yy, dobra, i ostateczna walka, czyli zniszczenie tego czegoś. Bo tam jest zły ktoś tam, ktoś, ktoś. Let's go! O. Widzicie? Bo ja specjalnie zrobiłem tyle lagów, żeby było slow motion. Tak, to jest prawowita prawo. Prawowita prawo.
O nie. <laughs> Co się stało? Nie widać. Nie widzę. A. A. <laughs> Zginąłem. <laughs> Właśnie helikopterem zginąłem. To co, ja się żegnam, a więc cześć. I papa, bo to się wszystko poniszczyło. Papa.